Chcielibyśmy Was zaprosić na warsztaty, na których będziemy pracować nad pogłębieniem kontaktu z samym sobą i na których będziemy uczyć się lepszego kontaktu z samym sobą, lepszego kontaktu z naszymi własnymi emocjami. No, można by powiedzieć w dużym skrócie, że takiej większej, pełniejszej, lepszej tak naprawdę świadomości siebie, prawda?
Relacji z samym sobą, nie?
Tak.
<clears throat> Będziemy wykorzystywać różnego rodzaju metody pracy z ciałem, ponieważ często jest tak, że nawet jeżeli nie mam kontaktu z emocjami, nie potrafię ich nazwać, to już odczuwam coś, że dzieje się w moim ciele, nie? Że coś tam się zaczyna dziać i jeżeli jestem w stanie się temu poprzyglądać, to jestem w stanie też dotrzeć do tego, jaka to jest emocja.
Dokładnie tak. Będziemy starali się spożytkować ten niesamowity skarb, niesamowity zasób, jakim jest nasze ciało, jaki nasze ciało nam daje, bo ono nam sygnalizuje różne rzeczy ustawicznie. I będziemy uczyć się tego, żeby czuć, mieć tego świadomość o tym, że ciało mówi nam nie tylko, że na przykład jesteśmy głodni lub chce nam się spać, ale że bardzo często przez bardzo, bardzo różne sygnały ono mówi nam o tym, że jesteśmy smutni, radośni, albo że coś nas bardzo złości, denerwuje. Nad tym właśnie na naszych warsztatach będziemy pracować.
Dla mnie jest takim kluczowym słowem słowo czuć. <clears throat> Będziemy się uczyć po prostu czuć.
Tak, zapraszamy na warsztaty.
Dzięki.